Cześć! Dzisiejsze zajęcia zaczniemy od biegu w miejscu z krążeniem rąk do przodu. Gotowi? To zaczynamy! A teraz krążenia do tyłu. Świetnie. Teraz złączymy nogi i skaczemy na boki. Spójrzcie. A teraz skaczemy przód, tył. Ok, teraz stajemy na szerokość bioder w rozkroku. Łapiemy się za bioderka i robimy krążenie bioder w jedną stronę, a potem zrobimy w drugą. Ok, teraz w drugą stronę. Super. Mam teraz balonik ze sobą eee, i chciałam Wam pokazać parę fajnych ćwiczeń z balonem. Pierwsze z nich to podrzucanie do góry i łapanie.
A teraz dodajmy do tego klaśnięcie. Spójrzcie, podrzucam balon, klaszczę raz i łapię. Brawo! Teraz chciałabym, żebyście spróbowali podbijać balon rękami. Możecie raz prawą, raz lewą. W dowolny sposób podbijamy balon do góry. A teraz przygotowałam dla Was coś troszkę trudniejszego. Zabawimy się w podbijanie balonika nogami. Uwaga! Zaczynamy!
I łapiemy balon. Teraz balon wędruje pomiędzy nóżki. Wkładamy go na wysokości kolan. Możemy troszkę niżej go też włożyć, tak żeby było wygodnie, ponieważ będziemy robić przysiady z balonem. Ręce możemy wyprostować, przed sobą trzymamy i liczymy razem do dziesięciu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Bardzo pięknie nam to poszło. A teraz połóżmy się na plecach. Ręce leżą wzdłuż tułowia i będziemy teraz podnosić nogi, obie nogi do góry, zgięte w kolanach, do momentu, jakbyśmy chcieli zrobić rowerek. Wygląda to tak. I opuszczamy nóżki. I znowu podnosimy. Opuszczamy. Powtórzmy razem. Ok. Zrobiliśmy ćwiczenie. Teraz przejdźmy do roweru. Podnosimy znowu nogi, ale tym razem jedziemy na przejażdżkę rowerową i robimy rowerek.
Opuszczamy nogi. Chwilę odpoczywamy po przejażdżce. Wyrównujemy oddech. I za chwilę znowu wyruszymy. Podnosimy nogi i znowu pedałujemy. To już było ostatnie nasze ćwiczenie, więc już się z Wami żegnam i do zobaczenia następnym razem. Pa, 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 pa!